To znowu niestety ja, jej. To znowu ten, o, ten, o, tak. Obsrałem się.
Winogrona czerwone czterdzieści procent taniej, osiem dziewięćdziesiąt dziewięć za kilogram.
Siema. Wiadomo widzowie, wiadomo widzowie, nie ma nic śmieszniejszego niż utrata zdrowia lub życia.
Weź go nagraj, no kurde.
Dawno widzowie nie widzieliśmy Eryka, musimy go spotkać ponownie. Niestety nasz kolega zaklinował się i właśnie wywalił się, łamiąc sobie żebro. O, wiertarka Makito! Wiertara.
Oła.
Średnica M osiem. Brat poleciał. Uuu.
Eryk biegnie.
Siema. O, jak miło. Dobra, strzelamy się fireballem. Uwaga. Fire...
Bol.
Fireball! Ło! Ło! To jest ten cały Minecraft? Fireball. Let's go. Uuu. Autyzm.
Nie ma żartów o autyzmie, Michał.
<laughs> Wiertarka się zabiła. Zgliczowałem się.
Ty kurde robisz?
Pomocy. Stopni. Nawet trzysta sześćdziesiąt mogę za...
O, dzień dobry.
Michał!
Daj.
Michał!
Pedofil mnie go. On, on nie umie wejść po schodach.
P N A.
Pokaż magiczną sztuczkę.
Pokazać ci magiczną sztuczkę. Spoko.
E, chyba też chcę wypróbować magiczną sztuczkę. Kocham mamę swojego domu. Eryk. Wow, brat umarł. Nie tam, a... O! Boże, o! Czy, czy to jest ta cała Bośnia?
Gdzie są wszystkie te...
Skarbówka mnie ściga. Mnie ściga.
Wiedziałeś o tym, że V A T kosztuje dwadzieścia trzy procent, a osiem procent bierze i zakładasz się na ulgę?
Nie wiedziałem, nie wiedziałem. O!
Dobry! To siedź tam, siedź tam.
Bonus.
Siedź tam!
Tyż, ty tam cicho bądź, ty.
Dlatego, bo popełniłeś zbrodnie wojenne w Bośni!
No i jestem z siebie dumny.
Hiroshimę zbombardowałeś, ty!
No jestem z siebie dumny, no i co?
No to kurde gnida!
<laughs> No i bardzo dobrze. O, jeden sześć wygrywają, widzisz? jeden sześć, tu pokazuje <laughs> jeden sześć.
Nie dożywił.
No way.
Nie ma za co. Ale nadal zostaniesz ukarany za te zbrodnie wojenne w Bośni.
Spoko, ale on wiesz, wiesz, że on będzie... Go nie schował.
A on jest szczęśliwy. Brat chciał to powiedzieć.
Może jestem... Może jestem głupi, ale jestem przynajmniej idiotą.
Jesteś po prostu... O, Eryk. O, pajączek. Arachnofobia moment.
Weź.
Czy to ty? Ojej. Dzień dobry. A. Arachnofobia. No. Idę po Mikołaja, bo popełnił zbrodnie wojenne.